Dzisiaj omówimy unikalną propozycję wartości. Czym jest Twoja usługa? Czym tak naprawdę jest może Twoja usługa? Wielu nauczycieli skupia się na opisie, czyli tego, co robią, na przykład prowadzenie lekcji angielskiego, pomaganie z gramatyką, ale to nie jest produkt, który my tak naprawdę sprzedajemy. Ludzie nie kupują lekcji, ludzie jakby kupują przede wszystkim efekt, jaki te lekcje przyniosą. I przykład. Nie chodzi o to, że uczysz present perfect, chodzi o to, że ktoś po twoim kursie dostanie awans, dogada się za granicą, pozbędzie się stresu, kiedy będzie robił, załóżmy, prezentację po angielsku. Warto się zatrzymać i zadać sobie pytanie, jaką przede wszystkim zmianę dajemy uczniom. I teraz tak. Są trzy filary wartości, które tak naprawdę sprzedajemy. I jest to transformacja, to zmiana życia ucznia. No, brzmi górnolotnie, a jednak ktoś był cichy na spotkaniach, teraz mówi pewnie. Bał się odezwać na lotnisku, teraz rozmawia z ludźmi w kolejce. Czuł się gorszy przez język, teraz staje się liderem. Z Twoją pomocą klient staje się po prostu kimś nowym. Drugi filar to jest pomoc. To rozwiązanie konkretnego problemu. Twoje lekcje przede wszystkim zdejmują stres z głowy klienta, pomagają mu zdać egzamin, dają wsparcie w sytuacji podbramkowej, na przykład wyjazd, rozmowa o pracę, ważne wystąpienia. Zamiast mówić nauczę cię angielskiego, powiedz, pomogę ci przełamać barierę, która dziś cię blokuje. <clears throat> Trzeci filar to wzrost. To jest długofalowy rozwój zawodowy i osobisty. Co może dać? Większa pewność siebie na pewno. Dostęp do lepszej pracy, uznanie w oczach innych, czy nie wiem, satysfakcja z postępów. Twoje lekcje to dla niego inwestycja w przyszłość. Mów o tym, bo to jest najważniejsze. Bo to właśnie kupują twoi klienci. Oni nie kupują lekcji angielskiego, niemieckiego, czegokolwiek lekcji. Oni chcą osiągnąć konkretny cel. Jeżeli ty znajdziesz dla nich rozwiązanie albo kierunek, żeby dojść do tego celu, to ich przekona. Jakie są rzeczywiste korzyści z twoich lekcji? To jest najważniejsze pytanie, które powinieneś sobie zadać. Co się zmienia w życiu ucznia, zanim rozpocznie ze mną pracę? I po tym, jak ją rozpocznie. Przykłady realnych korzyści. Lepsza komunikacja w pracy. Już nie boją się mówić na spotkaniach, piszą maile bez Google Translator. Większą pewność siebie w podróży mają, nie czują się głupio w restauracji czy na lotnisku.
Dzięki temu mają tak naprawdę dostęp do kultury. Seriale bez napisów, których jeszcze nie mają, bo jeszcze do Polski nie trafiły z napisami, książki w oryginale, podcasty na Spotify'u. Takie poczucie w sumie, że są światowi. Język to coś, co naprawdę robi wrażenie na innych. Te rzeczy są namacalne i to o nich właśnie warto mówić. Nie o tym, że uczymy czasu przeszłego. Czyli podsumowanie takich realnych korzyści. Najważniejsze jest to, co idzie za tą twoją lekcją. Czyli nie sama w sobie lekcja, tylko co oni z tego mogą wyciągnąć. Bo wszędzie znajdą nauczyciela, tylko oni nie szukają każdego innego. Każdy chce mieć ofertę dostosowaną pod siebie. Więc jak im nie powiemy, zapraszam, tutaj lekcje są wtedy i wtedy, tylko im powiemy, jaki jest twój problem, jakie masz oczekiwania, wysłuchamy go, to wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie mu przedstawić taką ofertę, która nie jest związana z nauką, tylko jest związana z osiągnięciami. Wejdź w buty swojego kursanta. Żeby zbudować ofertę, która przyciąga, musisz przede wszystkim myśleć jak klient, nie jak nauczyciel. I teraz tak. Podstawowe kilka pytań. Jak chciałbym, żeby wyglądała moja nauka? Czego bym oczekiwał zaraz po zapisaniu się na kurs? Co by mnie przekonało do zaufania nauczycielowi? I teraz wyobraź sobie proces z punktu widzenia ucznia, czyli jak chciałbym, żeby wyglądała moja nauka, czego bym oczekiwał i tak dalej, i tak dalej. Musicie znaleźć odpowiedzi od strony osoby, która chce czegoś się nauczyć z jakiegoś powodu. Możemy sobie znaleźć powody. Pojechał za granicę. Kurczę, w sumie fajnie było z tymi ludźmi w hotelu porozmawiać, ale no nie miałem jak, więc ta kultura mi gdzieś uciekła. I proces z punktu widzenia ucznia zapisuje się, dostaję jasny plan działania, wiem, co mnie czeka i może nie od razu, ale wiem, jak długo to potrwa, widzę efekty, no i czuję, że to działa. Więc to wszystko ma sens. Jeśli dasz uczniowi strukturę, efekty, emocje przede wszystkim, to masz receptę na świetną usługę. I podsumowując, nie sprzedajesz lekcji, sprzedajesz zmianę, czyli efekt, pomoc, rozwój. To warto sobie zescreenować. Twoja propozycja wartości to coś, co uczeń czuje w swoim życiu. To są bardzo ważne punkty. Mów o tym, że uczeń zyska, co uczeń zyska, nie tylko czego się nauczy. Patrz na swoją usługę oczami kursanta, nie lektora. Wyobraźcie sobie, macie nadwagę 40-50 kg, idziecie do trenera od siłowni. On wylicza wam wszystko. Mówi, no, zajmie to 3 lata, będziemy musieli tyle i tyle razy w tygodniu ćwiczyć, ogólnie będzie 120 treningów w przeciągu najbliższego miesiąca, Tyle i tyle ton żelastwa przerzucimy i tak dalej, i tak dalej. Od razu by się wam odechciało. Ale jak przyjdziecie na pierwszy trening, poćwiczycie, spodoba wam się, pójdziecie na kolejny, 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 po miesiącu, dwóch, trzech, zobaczycie już efekt, to to się wszystko ładnie rozłoży w czasie. Więc jakbyście od razu usłyszeli, jaka was droga czeka, ciężej by było wam się zdecydować. Wasza motywacja musiałaby być naprawdę silna.